Rozważając mękę Zbawiciela podczas pierwszych i drugich gorzkich żali, patrzyliśmy na cierpienie Jezusa zalęknionego i zdradzonego. Konfrontowaliśmy z tymi cierpieniami nasze życie, by mogło się ono przemieniać mocą ofiary i miłości Jezusa. Dzisiaj chcemy zanurzyć się z naszym życiem w cierpieniu Jezusa upokorzonego, poniżonego. A dzisiejsze rozważanie możemy streścić w takich słowach. Poniżenie Boga dla wywyższenia człowieka. Pragniemy odkrywać miłość Boga do nas w Jezusie, miłość poniżoną, która nas wywyższa. Dlatego wniknijmy wyobraźnią, sercem, naszym wnętrzem w tę tajemnicę ukrytą w Ewangelii. Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Wtedy żołnierze namiestnika zabrali Jezusa z sobą do pretorium i zgromadzili koło niego całą kohortę. Rozebrali go z szat, narzucili na niego płaszcz szkarłatny. Uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę, a do prawej ręki dali mu trzcinę. Potem przyklękali przed nim i szydzili z niego, mówiąc: Witaj, królu żydowski. Przy tym pluli na niego, brali trzcinę i bili go po głowie. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego płaszcz, włożyli na niego własne jego szaty i odprowadzili go na ukrzyżowanie. W innym fragmencie czytamy: Kohorta ze strażnikami pojmali Jezusa, związali go i zaprowadzili do Annasza. Arcykapłan zapytał Jezusa o jego uczniów i o jego naukę. Jezus mu odpowiedział: Ja przemawiałem jawnie przed światem. Potajemnie zaś nie uczyłem niczego. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słyszeli, co im umówiłem. Oto oni wiedzą, co powiedziałem. Gdy to powiedział, jeden ze sług obok stojących spoliczkował Jezusa, mówiąc: Tak odpowiadasz arcykapłanowi? A Jezus odrzekł: Jeśli źle powiedziałem, udowodnij, co było złego. A jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? Następnie Annasz wysłał go związanego do arcykapłana Kajfasza.
Uświadommy sobie, że męka Jezusa była przesiąknięta postawami i określeniami poniżającymi, które i my spotykamy. Jesteś nikim. Twoje życie nie ma sensu. Nic nie znaczysz. To, co zrobiłeś w swoim życiu, nie ma żadnej wartości. Jesteś głupi, jesteś brzydka, nic nie robisz. Nie masz prawa się odzywać. Nikogo nie obchodzi, co myślisz. Po co w ogóle tu jesteś? Kto cię pytał o zdanie? Co za niezdara? Fajtłapa, nieudacznik, nudziarz. Nie liczysz się. Nikt o tobie nie pamięta. Nikomu na tobie nie zależy. Jesteś i będziesz sama. Nikt się tobą nie interesuje. Najlepiej, gdybyś nie istniał. Jesteś tylko przedmiotem. To my jesteśmy panami, a ty jesteś tylko pionkiem. To my mamy rację, to my wiemy lepiej. Milcz, nie ma dla ciebie miejsca. Nic nie znaczysz, nic nie osiągniesz. Nawet nie próbuj. Przerażające są te określenia. Ale przecież nie jeden i nie jedna z nas słyszeli takie słowa. Doświadczali takich postaw, albo przynajmniej byliśmy świadkami takich sytuacji. Poniżających, upokarzających, odbierających poczucie wartości i godności, sensu i człowieczeństwa. Jezus też tego doświadczył. Dla nas to kolejne oblicze Jego męki, poniżenie, które pragniemy dziś rozważyć ku naszemu nawróceniu i zbawieniu. Ale zadajmy sobie na początek pytanie, jaki jest nasz stosunek do upokorzenia i upokarzania? Kto z nas szuka tego, by być wyśmianym, odrzuconym albo upokorzonym? Kto z nas tak naprawdę jest w stanie poradzić sobie ze społecznym czy rodzinnym potraktowaniem z góry? Potraktowaniem jak śmiecia, jak kogoś, kto jest gorszy, drugiej kategorii, potraktowaniem jak kogoś, kto nie ma żadnej wartości. Kto z nas z lekkością znosi takie doświadczenia, które tak naprawdę unicestwiają? Natura podpowiada nam, byśmy zrobili wszystko, by w takiej sytuacji się nie znaleźć. Ale czy tyle samo wysiłku wkładamy, by nie czynić podobnych rzeczy wobec innych? Czy z taką samą niechęcią jak do bycia poniżonym odnosimy się do poniżania innych?
Czy nie zdarza nam się w myślach, słowach, a może nawet czynach kogoś upokorzyć, okazać lekceważenia, okazać, że ktoś jest gorszy, że nie ma racji, że ma mniejszą wartość, lub po prostu wyśmiać? Mroczne oblicze człowieka, moje i twoje, objawia się w prostych sytuacjach codzienności. Dlatego pytanie, jakie oblicze objawiamy? Upokarzających czy upokarzanych? A może pokornych i współcierpiących z Jezusem? Podczas tych gorzkich żali przejrzyjmy siebie, swoje życie, serce, życie i sumienie w poniżeniu Jezusa, niczym w lustrze. Spójrzmy na to, jak Jezus doświadczył upokorzenia. Po pierwsze, jest On pojmany, związany, otoczony mnóstwem żołnierzy niczym zwierzę ujarzmione podczas polowania, zupełnie bez godności, bity i popychany. Stwórca wszystkich stworzeń traktowany jak najprymitywniejsze stworzenie. Czy potrafimy zobaczyć w tym ofiarę miłości Boga? Po drugie, Jezus doświadcza poniżenia poprzez to, że jest niesprawiedliwie osądzony. Bez normalnego i sprawiedliwego procesu, przesłuchania, zebrania się całej rady. Odwieczny prawodawca pozbawiony podstawowych praw. Czy w tym widzę ofiarę miłości Boga? Po trzecie, Jezus jest w rękach oprawców niczym rzecz. Prowadzony od jednego namiestnika do drugiego, od Annasza do Kajfasza, od Kajfasza do Heroda, od Heroda do Piłata i tak w kółko. Pan i Król całego wszechświata, dawca wszelkiej władzy, traktowany jak zabawka, towar, marionetka w rękach ludzi. Czy w tym widzę ofiarę miłości Boga? Po czwarte, doświadczenie poniżenia wyostrza się poprzez tortury fizyczne, jakim jest poddawany Jezus. Piłat wydaje go na ubiczowanie. Jego ciało jest zmaltretowane, jest ledwo żywy. Jedna ze świętych w wizji mistycznej miała usłyszeć, że na jego ciele było ponad pięć tysięcy ran. Wyobraźmy sobie rzemienie, kawałki metalu, które wbijają się w ciało Jezusa i rozrywają. Poza paraliżującym bólem fizycznym, jak skrajne to upokorzenie, odebranie godności człowieka, godności jego ciała. Bóg, który ulepił, ukształtował nasze ciała, sam ma ciało rozrywane.
Czy w tym widzę ofiarę miłości Boga? Co więcej, poniżenie Jezusa pogłębiają tortury psychiczne. Umęczenie ciała Jezusa dla żołnierzy to za mało. Chcą sobie ulżyć, wylać z siebie złość, agresję, zawiść, którą być może żywią do kogoś innego. Żołnierze wyśmiewają Jezusa. Robią, jak czytaliśmy, koronę z cierni, koronują Go, raniąc Mu głowę. Zakładają na Niego purpurowe szaty, dają Mu trzcinę do ręki, a potem biją Go po głowie. Po to, by mieć dobrą zabawę, by śmiać, wyśmiać Go jako króla. Jakiś to prymitywny, a zarazem smutny dramat, bo Król królów, Bóg wszechświata jest wyśmiewany z tego, że jest królem. Upodlenie. Żołnierze podchodzą, plując na niego, uderzają trzciną w głowę, wyśmiewają, kłaniają się, mówiąc mu: prorokuj, kto uderzył ciebie w twarz. Z momentu tak dramatycznego, tak bolesnego, tak mrocznego czynią sobie zabawę. Do takich rzeczy jest zdolny człowiek. Każdy. Bo jak pisze święty Paweł, wszyscy zgrzeszyli. Ja i ty również. Ale męka Jezusa to nie tylko to, co na zewnątrz. Pytanie, co objawia dramat poniżonego Boga? Gdy czytamy Ewangelię świętego Jana, widzimy scenę, gdy Piłat wyprowadza Jezusa ubiczowanego, ledwo żywego, ociekającego krwią. Pokazuje go ludowi i mówi: Ecce homo, oto człowiek. To bardzo symboliczna scena. Z jednej strony Jezus, Bóg i człowiek, poniżony, wyśmiany, odrzucony, to obraz każdego człowieka, poniżonego grzechem. To obraz stanu człowieka, który odrzucił Boga i ludzi. To obraz mnie i ciebie. To obraz tego, co dzieje się z nami, gdy gardzimy miłością Boga i Jego przykazaniami oraz gdy gardzimy drugim człowiekiem. Egoizm, pycha, grzech, brak miłości nas dewastują. To widzimy w Jezusie zmaltretowanym i wyśmianym. I to jest przestroga, zarazem wezwanie do nawrócenia dla nas.
A jednocześnie Jezus poniżony to obraz Boga, który swym poniżeniem zadość czyni, wybawia od upadlającego nas grzechu. Jak pisze święty Paweł, On uniżył samego siebie. Choć doświadcza uniżenia od ludzi, to On sam się na to decyduje. Jezus decyduje się na upokorzenie, by dokonać egzorcyzmu ludzkości z diabelskiej pychy oddzielającej nas od Boga i ludzi, od miłości. Upokorzenie Chrystusa to zadośćuczynienie za naszą pychę, wyniosłość, próżność, egocentryzm, żądzę panowania i stawiania siebie w miejscu Boga. Oby obraz upokorzonego Boga zatrwożył nasze serca. Oby wstrząsnął nami i naszym sumieniem, bo jeśli nie, to co nas poruszy ku nawróceniu? Obyśmy otworzyli oczy, obyśmy ocknęli się z takiego wręcz diabelskiego letargu bycia panami wszystkiego i wszystkich. Bycia panami w tym, co mówimy, myślimy, pragniemy, panami naszych relacji i prac, panami Kościoła i panami świata, co widać w ostatnim czasie poza granicami naszej ojczyzny. Jezus upokorzony chce wyrwać nas ze stawiania siebie w miejsce Boga, by w centrum nie było nasze ja, ale Bóg. I warto w tym miejscu zwrócić uwagę na dwie postawy Jezusa. Jest taki moment, kiedy Jezus przesłuchiwany, co odczytaliśmy dzisiaj, odpowiada na pytania, wyraża swoje zdanie i otrzymuje uderzenie w twarz od jednego z żołnierzy. Na to Zbawiciel odpowiada: jeżeli źle powiedziałem, udowodnij, co było złego. A jeśli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? Jezus tym zdaniem pokazuje nam, że kiedy to zasadne i możliwe, powinniśmy sprzeciwiać się złu. Abyśmy w imię miłości tej ewangelicznej nie pozwalali na to, by ktoś się panoszył i okazywał zło mi lub komuś innemu. Jezus pokazuje i uczy, by stawać, stawiać granice złu w moim życiu oraz moich bliskich. Jezus uczy stawania w obronie poniżonych, upokorzonych i pokrzywdzonych.
Ale gdy patrzymy na mękę Jezusa, to przez większość czasu widzimy, że Jezus, jak pisze Izajasz, jawi się jako baranek na rzeź prowadzony, który nie otworzył swoich ust. I to jest niezwykłe, bo Jezus przez większość tych tortur milczy, nic nie mówi. Dlaczego? Odpowiedź jest oczywista. Dla naszego wybawienia. Męka Jezusa, Jego upokorzenie i upodlenie to ofiara zastępcza za nas. Dlatego przez większość czasu nic nie mówi. Przyjmuje to, ponieważ wie, że musi to przeżyć. Musi wziąć na siebie całe nasze zło, całe diabelstwo. Musi na, sie- na siebie ściągnąć agresję całego piekła i całej ludzkości, by od tego nas wyzwolić. To trochę jak piorunochron, który ściąga na siebie uderzenie błyskawicy. Musi to wziąć na siebie i w siebie. I w tym On naprawdę okazuje nam wielką i zbawczą miłość. Jezus uniżył samego siebie. Sługa Pański, w którym widzimy Jezusa, mówi: ja zaś jestem jako robak, a nie człowiek. Dlaczego Jezus decyduje się na takie zmiażdżenie? Choć to dla nas oczywiste w umyśle, to oby to było w sercu, że jedyna odpowiedź to miłość Boga do człowieka. Bóg decyduje się być potraktowany jako najniższy z najniższych. Bóg decyduje się, by być potraktowany jak śmieć przez ludzi. Golgota była wcześniej wysypiskiem śmieci. Nikt nie byłby w stanie tego zrobić poza Nim. Nikt nie byłby w stanie być tak miłosierny, tak przebaczający jak On. Być tak skrajnie podeptanym i przeżyć to właśnie, by okazać nam miłosierdzie. Jezus decyduje się przeżyć bezwzględne poniżenie z miłości do mnie i do ciebie. Te słowa: jesteś nikim, nic nie znaczysz, nie masz żadnej wartości, trzeba cię zniszczyć i unicestwić. One wybrzmiewają w księdze Izajasza i Jezus na sobie to przeżył. Święty Paweł pisze, że Jezus Chrystus wydał siebie samego za nasze grzechy, aby nas wyrwać z tego złego świata.
Wyobraź sobie sarnę, która ucieka przez las i w pewnym momencie, otaczana przez psy myśliwych, jest pojmana i zabita. I wyobraź sobie Jezusa, który jest niczym ta sarna. Jezus ma zarzucone na siebie sieci naszych grzechów, zła, mroku, naszej pychy i egoizmu. Jezus zgadza się, by pojmało go nasze zło, by całe piekło rzuciło się na Niego i go upodliło. Zgadza się na to, by całą diaboliczną agresję ściągnąć na siebie. Jeszcze raz, z miłości do mnie i do ciebie, by nas od tego wyzwolić, by mnie i ciebie wywyższyć, byśmy nie byli niewolnikami szatana i grzechu, ale abyśmy otrzymali godność synów i córek Boga. Pamiętam, kiedy na trzecim roku w seminarium zetknąłem się z ofiarami handlu ludźmi. Ponad rok poznawałem dramaty kobiet, dzieci, mężczyzn, porywanych lub zmanipulowanych, stających się niewolnikami ludzi, by być ofiarą gwałtu, przemocy, sprzedaży na narządy, by być ofiarą domu publicznego. I pamiętam kobietę, która przez lata była zmuszana do prostytucji. I ona mówi tak: z każdym dniem i każdą przemocą, której doświadczałam, czułam się, jakbym wewnętrznie stawała się coraz mniejsza i mniejsza i mniejsza. Jakby ktoś próbował wcisnąć moją duszę w malutkie pudełko, zamknąć i zakopać pod ziemię. Nie było już mnie, nie było mojej godności, nie było mojej wartości, nic nie znaczyłam. Byłam nikim, nie miałam żadnej wartości. I to uczynili mi ludzie. Przerażające upodlenie, poniżenie, które zabijało stopniowo człowieczeństwo, godność, wartość. I Jezus wziął na siebie dramaty wszystkich ludzi, temu podobne. Wszelkie upokorzenia i wzgardy. Wziął na siebie wszystkie grzechy. Jezus przeżył takie poniżenie i upodlenie jak ta kobieta, ale miliardy razy pomnożone. Dla nas, z miłości do nas. I naprawdę tylko z dna naszego poniżenia, pomnożonego nieskończenie, możemy uświadomić sobie ogrom pokory i miłości Boga.
Naprawdę dla nas nie, nie jest do pojęcia, jak On to wytrzymał. Ale wiara podpowiada nam dlaczego. Przeżył to za nas i dla nas. Wydał siebie za nas. Dlatego nie bądźmy obojętni na tę wielką miłość i ofiarę Jezusa. Jeśli chcemy, zamknijmy oczy i przywołajmy wyobraźni i sercu Jezusa związanego, bitego, oplutego, biczowanego, wyśmianego, skazanego i wzgardzonego. I zechciejmy okazać Mu prawdziwą miłość i uwielbienie. Uderzmy nasze serca niczym młotem i wykrzeszmy z wnętrza prawdziwą miłość, głęboką i czułą. Panie Jezu, pragnę dziś otrzeć Twą twarz ze śliny, którą zostałeś opluty, i wystawić moją własną na oplucie, by chronić Twoją. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę rozwiązać dziś sznur, sznur, którym Cię związano. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę opatrzyć Twoje ciało rozdarte biczami, a wydać moje własne dla uchronienia Twojego. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę opatrzyć Twoją głowę zranioną cierniem i uderzeniami trzciną, a nadstawić swoją własną, by chronić Twoją. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę sam zostać oskarżony, byś Ty był uniewinniony. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę być wyśmiany, by Ciebie już nie wyśmiewano. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę nadstawić moją twarz na spoliczkowanie, by Twoje już nie policzkowano. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. Panie Jezu, pragnę być poniżony i wzgardzony, byś Ty był wywyższony. Spraw, niech podobnie czynię wobec bliźnich. O Jezu cichy i pokornego serca, o Jezu upokorzony, bądź uwielbiony w Twoim zbawczym upodleniu. O Jezu upokorzony, bądź ukochany w Twoim poniżeniu, które mnie wywyższa, aż do nieba, aż do Boga.
O Jezu najsłodszy w swej pokorze, o Jezu najsłodszy w swym poniżeniu, o Jezu najsłodszy w swej ofierze. Amen.